Jest środa, dwudziestego drugiego lutego, Emila Okupska. Zaczynamy wydarzenia Telewizji Centrum. Dziś w programie będzie między innymi o tym, kto i dlaczego uwija się jak pszczółki. W Zgierzu buduje się bowiem specjalne domy dla pszczół.
Temperatura powietrza przekroczy dwanaście stopni, te pszczoły będą się już budziły i one już będą pracowały.
Pokażemy także, jak zmienia się hala Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Na razie efekty widać z zewnątrz, ale na tym nie koniec.
Teraz Państwo widzicie, że to jest całkiem inny obiekt, no już w zasadzie reprezentacyjny i dzięki tej modernizacji i estetycznie, i ciepło, i tanio.
Gdy działały jeszcze zakłady barwnicze Boruta, Bzura przybierała wszystkie kolory tęczy, a związki chemiczne wypuszczane do niej wraz ze ściekami nie dawały szans przetrwać w wodzie żadnemu życiu. Wówczas zgierzanie byli z tym oswojeni, praktycznie nikt nie zwracał na to większej uwagi. Dziś, kiedy z każdym rokiem wzrasta świadomość ekologiczna, każdy incydent z kolorową wodą w rzece sprawia, że w naszej redakcji rozdzwaniają się telefony od zaniepokojonych mieszkańców. Tak było też wczoraj rano, gdy ulicą Struga popłynęła nomen omen wartka granatowa Struga.
Przyczyną wypływu tylko, tylko tutaj na ulicy Andrzeja Struga był, była niedrożność kanalizacji sanitarnej i był to popłuczyny wody zabarwionej na niebieski kolor właśnie z jednych z przedsiębiorstw na terenie parku. Nie, to jest czysta woda, próbki zostały pobrane przez nas i przez Straż Miejską badamy, ale to są zwykłe ścieki, także tutaj nie ma żadnego zagrożenia.
I jakie działania zostały podjęte z waszej strony?
Sieć została wyczyszczona, udrożniona, no i przywracane jest do porządku ulica, po, pozmywany ten kolor z ulicy, żeby nie, nie brudzić otoczenia.
Granatowe ścieki okazały się nie być szkodliwe. Dużo większe zagrożenie, jak twierdzą kierowcy, stwarza natomiast blaszany kontener pozostawiony przez drogowców centralnie na skrzyżowaniu ulic Armii Krajowej i Piątkowskiej. Robotnicy na plac budowy zapewne jeszcze wrócą, ale przez ich brak wyobraźni codziennie dochodzi w tym miejscu do groźnych sytuacji.
Kontener budowlańców stoi na Piątkowskiej, odkąd rozpoczął się remont. Na tym odcinku prace już od kilku miesięcy się zakończyły, a blaszany pojemnik nadal stoi jak stał, przy tym utrudniając widoczność kierowcom i stwarzając realne niebezpieczeństwo w ruchu drogowym. Próbując rozwiązać ten problem, skontaktowaliśmy się z Zarządem Dróg Wojewódzkich w Łodzi. Otrzymaliśmy odpowiedź mailową.
Nie mieliśmy z tego co wiem żadnych interwencji w tej sprawie, ale jeśli jest taki problem, to kontener zostanie do końca tygodnia przeniesiony w inne miejsce.
Mamy nadzieję, że do tematu już nie wrócimy.
W łódzkim oddziale Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad siódmego lutego otwarto oferty na budowę drogi szybkiego ruchu S czternaście. Najtańszą, choć i tak droższą niż zakładano, propozycję złożył Budimex. Jeśli zwana popularnie zachodnią obwodnicą Łodzi trasa ma powstać, potrzebne zatem będą dodatkowe środki. Czy się znajdą? Pytał Rafał Woźniak.
jedenaście firm i konsorcjów ubiega się o budowę zachodniej obwodnicy Łodzi, czyli drogi ekspresowej S czternaście od węzła Łódź-Lublinek do Słowika. To odcinek o długości dwadzieścia osiem i pół kilometra, który ma zamknąć ring autostradowy wokół Łodzi, a także jest to szansa na wyprowadzenie ruchu tranzytowego przebiegającego przez centrum naszego miasta. Największym problemem jest fakt, że wszystkie oferty przekraczają pulę przeznaczoną na budowę S czternaście.
W tej sytuacji po otwarciu okazało się, że nawet najtańsza oferta przekracza koszt inwestorski o blisko o około stu pięćdziesięciu milionów złotych. W związku z powyższym złożyliśmy zapotrzebowanie, złożyliśmy wniosek do ministerstwa o dofinansowanie.
Są dwa scenariusze. Albo rząd dołoży pieniędzy, albo potrzebny będzie kolejny przetarg i nadzieja drogowców, że pojawią się w nim tańsze oferty. Póki co Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad kontynuuje swoje zadania, jakie musi wykonać przy takich inwestycjach.
Prowadzone są prace archeologiczne, że trwa wycinka lasów, że wypłacane są odszkodowania. Tu przede wszystkim staramy się, aby jak najwięcej odszkodowań wypłacić w tych sytuacjach, gdzie są jakieś nieruchomości, jakieś działki zamieszkane, czyli żeby ludzie, którzy tam mieszkają, mogli poszukać sobie jakichś innych miejsc, w których będą mogli zamieszkać.
Wiele wskazuje na to, że Ministerstwo Infrastruktury i Budownictwa poradzi sobie z finansowaniem budowy. Prawdopodobnie więcej środków zostanie przesuniętych na sfinansowanie budowy S czternaście, aby było możliwe rozstrzygnięcie przetargu, podpisanie umowy z wykonawcą i długo wyczekiwane wbicie pierwszej łopaty.
Przestępcy wciąż wykorzystują miękkie serca seniorów, wymyślają coraz bardziej wyrafinowane metody, by wyłudzić od nich pieniądze. W ostatnim czasie najpopularniejszą była ta na wnuczka. Nową formą oszustw jest podawanie się na przykład za policjantów. Ofiarami naciągaczy nie padają zresztą jedynie osoby starsze i samotne. Od początku roku na osiedlu sześćset pięćdziesięciolecia funkcjonariusze zgierskiej policji odnotowali pięć przypadków oszustw, których ofiarami padły osoby starsze. Sprawcy podają się za kominiarzy, pracowników wodociągów, elektrowni Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, a także lekarzy czy pielęgniarki. Podają różne preteksty, aby wejść do mieszkania. Zazwyczaj działają w grupie. Gdy już są w środku, to jeden z nich zagaduje lokatora, a druga osoba w tym samym czasie plądruje niezauważenie pomieszczenia.
Najczęściej ich łupem padają pieniądze i biżuteria. Często jest tak, że pokrzywdzeni dopiero po kilku dniach orientują się, że zostali tak naprawdę okradzeni. Dlatego też apelujemy do wszystkich osób, które w ostatnim okresie zostały pokrzywdzone w ten właśnie sposób, żeby zgłaszały się do zgierskiej jednostki policji. Wszystkie informacje, które te osoby mogą mieć, są dla nas bardzo istotne i mogą przyczynić się do ujęcia sprawców tych wydarzeń. Pamiętajmy, zawsze możemy zadzwonić na policję. Gdy czujemy się zagrożeni, gdy mamy jakiekolwiek wątpliwości co do wiarygodności tych osób, dzwońmy na numer alarmowy dziewięć dziewięć siedem lub sto dwanaście. Będziemy sprawdzać wszystkie takie sygnały.
Inny sposób mają osoby krążące po Zgierzu, które próbują nakłonić mieszkańców miasta do zmiany dostawcy energii, operatora komórkowego lub zachęcają do podpisania kontraktów z N F Z. Te okazują się bardzo niekorzystne i mogą naprawdę przysporzyć wiele problemów. W takiej sytuacji możemy liczyć na wsparcie Rzecznika Praw Konsumenta, czy też skorzystać z porad prawnika. Te w naszym mieście od stycznia są udzielane seniorom bezpłatnie.
Od dwudziestego czwartego stycznia ruszyły porady prawne w ramach podpisanego porozumienia z Okręgową Radą Adwokacką w Łodzi. Także raz w miesiącu odbywają się takie porady. Seniorzy mogą tutaj zapisywać się w Wydziale Zdrowia i Spraw Społecznych na ulicy Popiełuszki. W tej chwili właściwie już zapisy mamy do maja, natomiast no, o każdych terminach są powiadamiani co miesiąc na bieżąco seniorzy, ale jest naprawdę duże zainteresowanie.
O większą rozwagę i ostrożność apeluje zgierska policja. W pierwszej kolejności pamiętajmy, by w domu nie trzymać większej kwoty pieniędzy, ani cenniejszych rzeczy, tym bardziej na wierzchu.
Jeżeli ktoś przychodzi do naszego domu, możemy sprawdzić identyfikator tej osoby. Dodatkowo, jeśli mężczyzna czy kobieta mówią, że są z elektrowni, możemy, zanim wpuścimy ich do domu, zadzwonić do tej elektrowni i się upewnić, czy rzeczywiście kogoś do nas wysyłali. Gdy jesteśmy sami w domu i mamy jakąkolwiek wątpliwość, zawsze możemy przełożyć termin wizyty instytucji na inny dzień, na inną godzinę. Wtedy poprośmy o pomoc kogoś, kogo, komu ufamy, sąsiadkę, członka rodziny, żeby był w tym momencie z nami. Zawsze będziemy bezpieczniejsi, a jeżeli faktycznie to byli oszuści, to zapewne do nas drugi raz nie przyjdą.
W przypadku mieszkańców blokowisk warto czytać ogłoszenia znajdujące się w gablocie na parterze klatki. Tam na pewno znajdziemy informacje odnośnie wszystkich ewentualnych napraw pomiarów liczników. W ten sposób możemy w pewien sposób uchronić się przed oszustami.
Pszczoły miodne fascynowały człowieka już w starożytności. Ich wyjątkowe zachowania, mądrość, tworzenie społeczności oraz umiejętność wytwarzania miodu sprawiły, że otaczane były szczególnym kultem i przypisywano im wyjątkową moc. Gatunek wykonuje ponad osiemdziesiąt osiem procent całej pracy zapylaczy. Brak tych owadów na plantacjach roślin uprawnych może spowodować obniżenie plonów nawet do osiemdziesięciu procent. Właśnie z tego powodu w naszym mieście podjęto się budowy hoteli dla tych sympatycznych owadów. W poniedziałek w Centrum Kultury Dziecka odbyło się pierwsze spotkanie dla placówek oświatowych, które już zdecydowały się na adopcję murarek i zasiedlenie ich we własnoręcznie wykonanych hotelach. Wojciech Walczak, pracownik C K D, który na co dzień między innymi przeprowadza zajęcia ze stolarstwa, pokazał, jak prawidłowo wykorzystać elementy drewniane niezbędne do budowy hoteli.
Dzisiaj jest to taki warsztat, żeby po prostu pokazać, jak to działa, jak to składać. Tak, taki instruktaż. Nauczyciele, którzy przeniosą, dostaną pakiet do złożenia takiego hotelu w swojej szkole i zabiorą go na, do swojej placówki i tam będą musieli go sobie zmontować.
Akcja jest prospołeczna, prośrodowiskowa. E, nie ukrywam, że wspieramy od dawna różnego typu, e, tego typu e, akcje, jeżeli tak mogę to nazwać. Sami chcemy się w to zaangażować również jako narzędziownia, czyli stać się partnerem tak naprawdę projektu, nie tylko sponsorem, ale również partnerem. Chcemy uczestniczyć w tym merytorycznie, w miarę naszych możliwości, jak najbardziej propagować to również w szerszym gronie.
Natomiast Dariusz Serafiński tłumaczył, jak pszczołami należy się opiekować.
Trudno wprowadzić pszczołę miodną do miasta i dlatego powstała inicjatywa budowy hoteli dla pszczoły murarki ogrodowej. To jest pszczoła samotnica, one nie mają królowej, nie produkują miodu, nie są agresywne, nie żądlą i mogą sobie w mieście jak najbardziej, w, w każdej placówce oświatowej można sobie taki hotelik powiesić na balkonie, pszczółka będzie się cieszyła, będzie się rozmnażała, buduje sobie swoje, jakby rozmnaża się w trzcinach, w otworach średnicy ośmiu milimetrów, no i dzięki temu po prostu wszystko, co nas otacza, będzie lepiej kwitło, owocowało i tak dalej.
W hotelach, czyli specjalnie zaprojektowanych konstrukcjach, owady znajdą schronienie, miejsce do życia, rozmnażania i pracy, czyli zapylania, które konieczne jest do właściwego funkcjonowania tysięcy roślin.
Pszczół na ziemi jest coraz mniej. W Polsce jeszcze jakoś to wszystko się trzyma, ale na przykład na zachodzie, w Stanach to są ubytki roczne jedną trzecią populacji. A dzięki pszczołom, dzięki zapylaniu my mamy osiemdziesiąt pięć procent roślin, które nas otacza, żyje, rozmnaża się dzięki zapyleniu. Nie wiem, czy wszyscy zdają sobie sprawę, że siedemdziesiąt osiem procent żywności, którą my jemy, my mamy dzięki pszczołom. Pszczoła jest na pierwszym miejscu.
Budowle staną w szkołach i przedszkolach oraz na prywatnych posesjach. W każdym zamieszka nawet trzy tysiące pszczół.
Zapoczątkowana przez Greenpeace akcja dzisiaj prze, przekłada się na grunt Zgierza.
Ale mam nadzieję, że ten projekt dzięki tej dobrej współpracy podpisanym porozumieniem przez miasto będą miały również charakter ponadlokalny. Ale to przede wszystkim nauka dla najmłodszej części, żebyśmy aktywowali dzieciaki, aktywowali rodziców po to, żeby fajnie się bawić, wspólnie spędzać czas, a jednocześnie robić coś pożytecznego.
Inicjatywa powstała dzięki współpracy Centrum Kultury Dziecka z Pasieką w Lipce oraz cyklicznie organizowanym warsztatom stolarskim w C K D. Na tych najbliższych będzie można również spróbować swoich sił w budowie hoteli dla pszczół.
Już w tą sobotę są zajęcia familijne, kuźnia familijna, na której będą właśnie budowane hotele dla pszczół. Są dwie grupy. Jedna już jest pełna, ale w drugiej jeszcze jest parę wolnych miejsc. Można się zapisać, przyjść w sobotę, w ciągu trzech godzin zmontować sobie taki hotel, jeszcze dostać instruktaż od pana Darka, który zajmuje się merytoryką związaną z pszczołami. Także pełen pakiet.
Zarówno sama budowa, jak i zasiedlanie hoteli będzie okazją do edukacji oraz konkursów dla dzieci i młodzieży. Wszystkie szczegóły i bieżące informacje można śledzić na facebookowym fanpage'u Zgierskich Hoteli dla Pszczół. Hala Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w ostatnich miesiącach sporo zyskała na estetyce. Gdyby nie stary blaszany dach, można by mieć wrażenie, że mamy w mieście nowoczesny i reprezentacyjny obiekt sportowy. Póki co zakończono wszystkie prace z zewnątrz obiektu. Za dwa miesiące gruntowny remont ma się rozpocząć wewnątrz. Środki na tę inwestycję miasto pozyskało z budżetu państwa. Modernizacja hali pozwoli na zmniejszenie kosztów utrzymania budynku i bez wątpienia pozytywnie wpłynie na jego wygląd.
Modernizacja hali była koniecznością. Przez spore dziury w oknach przedostawał się zimny wiatr, a to powodowało znaczny spadek temperatury wewnątrz obiektu. Póki co wykonano termomodernizację zewnętrzną. Remont hali sportowej rozpoczął się w październiku dwa tysiące szesnastego roku i trwał do dziewiętnastego stycznia.
Wymiana ścian zewnętrznych i wewnętrznych, jeśli chodzi o fundamenty z ociepleniem. Tam była też remont dźwigarów tutaj małej i dużej hali, remont tutaj tego wejścia ewakuacyjnego, poza tym wymiana stolarki okiennej i drzwiowej oraz nowe obróbki blacharskie, rynny, tam wpusty.
Z zewnątrz hala wygląda dużo bardziej reprezentacyjnie. Pojawił się także nowoczesny napis Mosir Zgierz oraz zostały oświetlone wejścia do hali. Dzięki ociepleniu budynku temperatura w hali znacznie wzrosła. Miasto zaoszczędzi przy tym na centralnym ogrzewaniu. W drugim etapie termomodernizacji remont będzie przeprowadzony w środku.
Przebudowane, unowocześnione szatnie. Będzie również wymiana centralnego ogrzewania, sieci elektrycznej, nawiewów, wentylacji. Także mam nadzieję, że po tym drugim etapie hala będzie się prezentowała o wiele, wiele bardziej okazale, a jednocześnie będzie o wiele, wiele tańsza w utrzymaniu.
Obecnie na ukończeniu jest już projekt budowlany. Ekipy remontowe wejdą do obiektu prawdopodobnie w maju. Jak zapewnia nas dyrektor Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, obiekt zostanie unowocześniony, a zgierzanie korzystający z hali będą dużo bardziej zadowoleni niż do tej pory. Pierwszy etap remontu pochłonął blisko dwa i pół miliona złotych, z czego dwa miliony miasto pozyskało z Ministerstwa Sportu.
Wczoraj na Starym Cmentarzu pożegnano najbardziej znanego bezdomnego w Polsce. Pan Jan, który zamieszkał najpierw w szałas, a potem ziemiankę, taki styl życia wybrał dobrowolnie. Jako pierwsi jego historię opowiedzieliśmy ponad trzy lata temu. Po tym, jak źle się poczuł, zmarł w wieku sześćdziesięciu siedmiu lat. Pan Jan ze Zgierza był znany w całej Polsce przez to, że mieszkał w wybudowanej przez siebie ziemiance. Odrzucał propozycję pomocy, mimo że miał pieniądze, zdecydował się na bezdomność.
Ja nie czuję w ogóle żadnego mrozu, jak tam sobie śpię, bo jeżeli ja wszystko, mam trzydzieści sześć i sześć, zdrowy człowiek, temperatura mi się nie podniosła, świeczka się pali, więc za godzinę czy za dwie, jak nawet wywietrzę, jest ciepło.
Od blisko czterech lat mieszkał w kolejnych budowanych przez siebie ziemiankach. Musiał przenosić się ze względu na to, że początkowo wybudował swoje mieszkanie na terenach należących do gminy. Potem przeniósł się na teren prywatny, gdzie mieszkał w szałasie. Z niego również musiał zrezygnować na prośbę właściciela ziemi.
Może panu zimno, a może pan dostanie talony, pan pójdzie zjeść coś. Jakie zjeść? Ja mam pieniądze za swoje utrzymanie. Ani pieniędzy za to nie biorę, nic. Normalny człowiek jestem, zwyczajny, najzwyczajniejszy człowiek jestem. A że przyjeżdżają, no i mają materiał, że mogą sobie tamtego, ja tego nie odczuwam.
Jego styl życia i determinacja, by prowadzić koczowniczy tryb życia, wywołała ogromne zainteresowanie mediów i ludzi w całej Polsce, dzięki czemu zyskał miano najbardziej znanego bezdomnego w kraju. Pan Jan zmarł półtora tygodnia temu w zgierskim hotelu pracowniczym. Pogrzeb odbył się dopiero wczoraj, gdyż prokurator zdecydował o wcześniejszym przeprowadzeniu sekcji, by wykluczyć udział osób trzecich. Bardzo niskie ciśnienie, z którym mamy ostatnio do czynienia, powoduje w nas senność i obniża koncentrację. Do tego na samopoczucie wpływa także brak słońca. W najbliższych dniach niestety niewiele w pogodzie się zmieni. Jeszcze jutro powinna utrzymać się dość wysoka temperatura, od siedmiu stopni w Zgierzu do ośmiu na północy regionu. Niestety na rozpogodzenie nie ma co liczyć, a z ciężkich chmur wciąż mocniej popada. Deszczowo ma być także w piątek. Będzie też chłodniej. Termometry wskażą od czterech kresek w stolicy powiatu i Strykowie do sześciu w Ozorkowie. Wciąż powyżej zera w dzień ma być według synoptyków także w sobotę od trzech do czterech stopni. Przelotnym opadom mogą jednak towarzyszyć też chwile ze słońcem. W nocy temperatura spadnie jednak nieznacznie poniżej zera. Zachodni i południowo-zachodni wiatr może w porywach osiągać pięćdziesiąt kilometrów na godzinę.
Prognozą pogody kończymy środowe wydanie programu lokalnego. Na kolejną porcję informacji ze Zgierza i okolic zapraszam w piątek o stałej porze. Dziś dziękuję za spotkanie, miłego wieczoru, do zobaczenia.